Siemanko moi drodzy, a dzisiaj będzie gierka moimi trzema najbardziej ulubionymi zadymiarzami. Pierwsze tutaj leci Squeak już, dobra. Dobra, to już po skrzyneczkę już lecę, dobra. Dobra. O kurczaki, chyba zresztą tego tenektika mi wyjaśnią, dobra. To jeszcze trzeba dosłownie tutaj poznać. Dobra, to Mandy też jeszcze dosłownie chyba ją trafiłam, więc dobra. Dobra, lagi mam, dobra. Sorki, za mało gadam, ale tutaj się próbuję tak się po prostu skupić, bo na 1000 tutaj mam tak akurat Squeaka, więc bym nie chciała tutaj z niego bardzo spaść. Dobra. Dobra, przelecę chyba sobie, dobra. Oj, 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 dobra, zregenerować to jeszcze trzeba. Jednak tak mam, dobra. Jeden chyba mamy pierwszą stratę. Kurczaki, spadliśmy z 1000, dobra. Dobra, ja potem sobie to zrobię. Teraz jeszcze szybciutko melodia i koletka. Dobra, sobie lecimy z tą melodią i koletką, dobra. A potem, że jeszcze wam rzucę, wam tutaj mam shortsa z odrabiania Squeaka w sumie. Potem w sumie jeszcze tak. No dobra, to teraz sobie tak dalej dosłownie lecimy, więc dobra. Dobra, ten Edgar on jest jakiś taki troszeczkę specyficzny bardziej, jeśli miała już tutaj być szczera.
Jak oni obydwoje mogli dosłownie konektetnąć? To są jakieś żarty, kurczaki. Dobra. Ja wam nie będę tak przeklinać, chociaż mnie tacy znak teammateci dosłownie też mnie wkurzają, którzy że dosłownie jednak mają jakoś tak odkleję po prostu. Bo sobie z odkleją po prostu mnie wkurzają już tak naprawdę. Dobra, ja chyba tutaj jednak uciekam chyba jeszcze tą drugą stroną, wiecie o tym? Ja chyba sobie przeskoczę na tą dosłownie stronę. Jak oni tetną, to żeby mnie dosłownie też nie mieli. Co jednak zrobiłam, to chyba był jakiś... To było to akurat coś niesamowitego. Sorki, że tak po prostu głównie przegrywamy, ale dobra. Nadzieję, że na tej kolesce to chociaż trochę lepiej dosłownie tutaj po prostu pójdzie. A potem w sumie chyba jeszcze spróbuję tego squeaka w sumie jeszcze odrobić. Zobaczymy, czy o to się tu na odcinku uda, czy nie. Bo chcę, żebyście wy dosłownie zobaczyli, że o jak ja tak ogólnie coś po prostu ze wbijania tego tutaj po prostu 1000, żeby nie było, że o ktoś mi po prostu wbijał. Dobra, bo druga też jednak Piperka, no dobra, no. Tutaj jeszcze ten RT został. O kurczaki. Dobra. Ale mieliśmy tak fartę, co ten baston się nie przyciągnął tego kruka. Dobra, tego kruka z mojej oczywiście drużyny. W zasadzie to z randomowej w sumie drużyny, więc dobra. Ale mniejsza, dobra, tutaj to która też nie o to. Dobra, tą K się udało ją wytłumaczyć, dobra. Let's go K. Dobra, czyżby tutaj by ten by Chester? Dobra, ja zbieram batko jeszcze dosłownie to sobie. Dobra, ja uciekam to jeszcze jakoś.
Dobra, to bo ja chyba tak mam swoim... Dobra, chyba że może by się też jakoś tak w miarę zregenerować to. Dobra, jak oni też tak na poważnie jeszcze tylko... Dobra. Ta kolecka chyba to jeszcze wyszła tak naprawdę najlepiej. Dobra, tu teraz może tutaj jeszcze tego squeaka. No dobra, lecimy. Dobra, odbierzemy sobie tego legendarnego sobie jeszcze Star Dropa. Dobra, jakaś że o Gwiezdna Moc do Barleya, dobra. Nie wiem mi to po co, ale ja będę po prostu tym gardzić. Dobra. Edgar ma mityczną, a pan P też tutaj ma. Dobra. Jest druga, jest osoba z maksymalną rangą. Moim zdaniem to ten Edgar to nie powinien jakieś mieć, takie mieć odklei. Ale mogę tutaj w końcu tak się przeliczyć. Jak to są to randomowe osoby, no to wiecie. Wszystko może się też tak na poważnie chyba jednak zdarzyć. Niech tutaj ten peton ton się za bardzo zbytnio nie wychyla. Niech lepiej. No i bardzo tutaj w końcu dobrze. Oni to chyba to przekampią, ale nie wiem. Ta moja drużyna, ale dobra. Ja bym sobie to przekampiła, jeśli mogę też być aż taka bardzo szczera. Czekajcie, tutaj ten Cordelius go wciągnął? Chyba tak ten Cordelius chyba go wziął. Ale nie wiem. Dobra, Cordelius. Powaliłam Cordeliusa. Dobra. Tutaj ten Edgar wziął tego Shade'a. No co ja tej dosłownie się tutaj po prostu odwaliłam. Dobra, ale teraz chociaż to nic tak naprawdę nie straciliśmy. Dobra, to ja wam chyba wrzucę po prostu wam z tego shortsa, bo ja potrzebuję chyba tutaj się po prostu skupić. Albo dobra. Albo skoczmy może sobie jeszcze tą jedną giereczkę w sumie tak.
W sumie tak tylko ja nic nie będę do was bardzo mówiła, tylko teraz się spróbuję skupić. Najgorzej ten Kenji chyba teraz się zachował. Dobra, do zobaczenia, a potem wam najwyżej wam rzucę wam shorta z tego, że odbijam ten 1000. Do zobaczenia.